Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Klecka, jestem prezesem Fundacji Fastryga. Od lat współpracującej ze Śląskim Ośrodkiem Adopcyjnym, głównie w obszarze szerzenia wiedzy na temat FAS-FASD, ale też diagnostyki, wczesnej diagnostyki FAS-FASD. I o tym chciałam powiedzieć. Do rodzin adopcyjnych trafiają dzieci, których z różnych powodów rodzice biologiczni nie mogą wychowywać. Takie rozstanie, choćbyśmy źle myśleli nawet o tych rodzicach biologicznych, ono zawsze jest traumatyczne dla dziecka, nawet wtedy, jeśli matka w ciąży nie piła, ale dziś skupiamy się na tej tematyce ciąży, w której dziecko doświadczyło działania alkoholu. W zasadzie my, terapeuci, psycholodzy, medycy, wychodzimy z założenia, że dzieci po takich przejściach zawsze mają jakiś rodzaj deficytu, bo to jest tak jak dziecko, które przeszło działania wojenne. Tak można przyrównać to, co spotkało je, kiedy rozwijało się w okresie ciąży i zetknęło się z substancją, która była dla niego zagrażająca i niszcząca. I teraz co robić później? Wczesna diagnostyka jest takim rozwiązaniem. Wczesna diagnostyka nie jest naznaczaniem dziecka. Wiem, że wiele rodzin adopcyjnych się obawia takiej diagnozy, myśląc, że specjaliści, którzy zajmują się tematyką FAS, będą u każdego dziecka ten FAS diagnozować. To nieprawda. Ale wczesna diagnoza nie jest etykietą. Nie robimy tego po to, żeby dziecko naznaczyć, tylko po to, żeby pomóc. Wczesna diagnoza pomoże nadać właściwy kierunek, ponieważ mamy w rodzinach adopcyjnych dzieci, które rozwijają się nieco inaczej niż dzieci takie standardowe, zdrowe, które nie spotkały żadne trudne sytuacje w życiu. Więc proszę, nie obawiajcie się tej wczesnej diagnozy. Ona może przynieść i oddech ulgi, i taką świadomość, że wiem, co robić i dokąd zmierzać dalej.